Jest ktoś z Akademii?
Ja tak mogę sklepać. Ale on ma lagi.
Się nie ma chyba. Dawajcie, dojeżdżamy.
Teraz jakie?
F3, F2. Od Kuba na przykład.
Stronę?
<gasps> Co? Cześć, witajcie z tej strony Buzkaa. I dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na Dragon Survivalu, na którym sobie gramy z całą ekipą. Powiem tak, no, dość dużo osób dołączyło. Parę osób będzie musiało, no co? Dzięki, stary, dzięki. Parę osób będzie musiało opuścić tę gildię, bo no niestety, ale chłopaki dostawali bany tam też za... Lecą różne bany za różne powody, różne rzeczy. Tutaj, no, panie Janie. Ale nie mam miejsca, shit. Się donate'a dostałem od kolegi tutaj seta. Takiego fajnego. Także dziękujemy, dziękujemy. Idziemy dalej do góry, pokażę wam, co tutaj się zmieniło. Tutaj jest taki trzypoziomowa stołniarka zrobiona. Tutaj sobie koledzy kopią. Zaraz tam do nich na TeamSpeaka muszę pójść. I rzecz, która mnie zszokowała, tutaj jeszcze się wszystko buduje, to jest to, że tutaj będą jakieś spady, to nie wiem, co ktoś tam sobie buduje. Rzecz, która mnie zszokowała, to to, co jest na górze. Ja tutaj wchodzę, tu naprawdę nie było nic zrobione. Tu było tylko takie wyjście właśnie zrobione, jak tu jest. Takie na ten. A ja tu wchodzę, patrzę, design zrobiony, no. Po prostu masakra. Tutaj kolega właśnie coś tam buduje. To jest cały nasz teren, są wyjścia nawet porobione. Fosa jest już prawie, znaczy no nie prawie wykopana, bo jeszcze się kopie. Jeszcze tutaj nie mamy wszystkiego wykopanego, także... Oj, auto przejeżdża. Powoli sobie z tym działamy. O, cebula, cebula. Bierzemy dobre itemy. No i co mogę powiedzieć? Rekrutacja się odbyła. Przyjąłem praktycznie większość. Nawet założyliśmy akademię. Dzisiaj niestety parę osób tam już chyba dostało nawet bana, więc będę te osoby z gildii wyrzucał. No bo i tak nie grają na razie, no to... A mam nadzieję, że jakieś miejsce się zwolni, żeby inni też mogli pograć.
I mam nadzieję jeszcze coś tam, parę osób się doda do gildii. Oczywiście do akademii będziecie mogli dołączyć. No i co tu jeszcze więcej powiedzieć? Bardzo fajnie nam się gra tutaj. Widzicie, wszyscy są zadowoleni, mam nadzieję, z takiej rekrutacji. Tutaj pochowamy itemy gdzieś. Trzeba sobie nazwać, już nie ma kowadeł. O nie, są, dobra. Może na tym, tam widzicie, ktoś kopie tak szybko. Tutaj na razie nikt nie kopie, tu też nikt, może poszli na klepę, nie wiem. Myślę sobie zbudować tutaj teraz właśnie na live'ie, tak jak oglądacie, jakiś kawałek magazynku, może powiedzmy tutaj gdzieś. Tutaj, o, tak będzie ładnie. Uuu, shit, ale uderzyłem, ale był przedźwięk taki dziwny. Zbuduję tutaj kawałek magazynku, bo nie mamy czegoś takiego, a wszyscy wszystko wszędzie wpieprzają, gdzie nie powinni. Nie wiem, ile mam tutaj pola do popisu. Nie wiem, gdzie jest fosa. Nie chciałbym tutaj wyjść właśnie w fosę, bo będzie to nieciekawe. To jeszcze wszyscy wchodzą i piszą o rekrutacji. No, na razie nie ma, koledzy, rekrutacji, bo mamy pełną ekipę. Także no jest niemożliwe, nawet nie mogę was dodać, bo nie mam gdzie. Tak jak wbije mój znajomy, to będzie dodawał jeszcze do akademii. Także ci, co się nie załapali, to jeszcze będzie szansa złapać się do akademii. A jeżeli tam też będzie full, no to już niestety będzie koniec, już więcej osób nie będzie mogło dołączyć. Ci, którzy się złapali do, tak powiedzmy, głównej gildii, no to mają okazję sobie ze mną popykać, pograć, porozmawiać. Także te osoby mogą sobie właśnie pograć. No już to powiedziałem przecież. Ech, buzkaa. Pem, pem, pem. Tutaj też dostałem jakieś, widzicie, boy farmery od kogoś, które jak postawisz, to jak się postawi, to się robią właśnie takie wielkie boy farmery. Od góry aż do dołu. I potrzebuję skrzynki. Jest pytanie, czy gdzieś mamy skrzynki. Czy gdzieś mamy drewno, czy już wszystko zabrali. Kurczę. To bym obstawiał, że Że wszystko już pobrali. O, tu są dżunglowe deski, to spełniam się. Tylko 3, no ale lepsze 3 niż 0, nie? Dobra, idziemy. Jakiś taki musi być rozgarnięty w miarę ten magazynek. No, dobra. Jeszcze sobie wykopię na szybko. I sufit. Taki magazynek, wiecie. Tam miałem na dole taki magazynek zrobiony na poprzednich odcinkach, ale no niestety nie było możliwe, że tak powiem. To jest tam trzaska. Nie było możliwe zostawienie go, bo tam akurat wyszła fosa. Więc no, niestety. Jakoś muszę sobie rozgarnąć te itemy. Nie wiem za bardzo jak. Jakoś bym musiał to zrobić. Powiedzmy, że zrobimy skrzynkę z TNT. Będzie taka... O, jest drewno akurat. To zrobię skrzyneczek jeszcze. Czy wszyscy tu szybko popierdzielają? Okej. Idziemy tam sobie postawić. Jeszcze muszę obsydian skołować. Tak. I tu jeszcze trzeba kawałek z obsa zrobić. I następna będzie już normalna, ok. Kurczę. Trochę się zagubiłem w akcji. Wam powiem. Właśnie widzicie, to jest wszystko wszędzie wrzucane. To musi być jakiś porządek. Musimy zachować jakiś porządek.
Ci piszą mi, czy chcę jakieś itemy. Czy dodam gildii? No nie dodam do gildii, no bo no nie mogę. Sorry koledzy. Jeżeli oglądacie, jeżeli piszesz do mnie właśnie na czacie, a oglądasz moje filmy, to masz odpowiedź na żywo, tak jakby. Czy dodam do gildii? No nie dodam. Tak jak mówię, jest akademia. Akademię też będziemy musieli ogarnąć. Chłopaki tutaj naprawdę udało mi się ogarnąć parę takich osób, które naprawdę ogarniają, które normalnie nie spodziewałem się, że mam aż takich fajnych widzów. Parę osób w tej gildii jest naprawdę takich spoko. Takich bardzo spoko, że można z nimi pograć. I mam nadzieję, że trochę tutaj ze mną zabawią na tym serwerze. Tylko obawiam się jednej rzeczy, obawiam się tego, że ktoś nam zrobi oszusta, ktoś nam zrobi jakiegoś kreta czy coś. Bo no jest to możliwe, no nie ukrywajmy, tak duża liczba osób, tak duża liczba nieznanych mi osób, bo dodałem osoby, które tutaj pierwszy raz widzę, pierwszy raz słyszę, no to może się różnie skończyć, także trzymajcie kciuki, żeby nas nikt tutaj nie oszukał. A jak ktoś oszuka, no to będziemy mu przykrzać życie, bynajmniej na tym serwerze. Dobra, zrobimy sobie tak. Kurczę. Nie da się kopać obsa na tym speedmine, na timerze. Tak wpadłem na pomysł, żeby w następnym odcinku pokazać wam mój cheat, czyli jest to cheat Resilience, jak go sobie tam mniej więcej ustawić, za co można dostać bana praktycznie od razu. No i takie tam podstawowe rzeczy. Cześć ziom, co jest ziom, sojusz. Widzicie, to jest ziom majster, ziom master. Wszyscy mi dają jakieś jabłuszka. Nie wiem dlaczego, naprawdę. Bo Akademia nie. Akademia, no nie ma niestety lidera od Akademii. Gdyby był, no to by tam pododawał. Ale niedługo wróci także. Dobra, bo w sumie do siebie gadam. Tutaj mi wyszło już źle ten magazyn. Dobra, nieważne, nieważne. On jest taki tylko, wiecie. I zrobimy sobie na opsa.
TNT. Będzie piękna skrzynka. Idziemy na dół. Zrobimy jeszcze parę rzeczy. Cześć. Kurczę, nie będę tego wszystkiego robił na odcinku, bo to będzie bez sensu. To jest tyle rzeczy do przeniesienia, tyle rzeczy, żeby to ogarnąć, że po prostu szkoda waszego czasu, żebyście oglądali to, bo to jest, no wydaje mi się, że nudne takie. Widzicie, biegam, robię skrzynki, robię tutaj, kopię, muszę coś wykopać, tu muszę coś wyłożyć. Myślę, że takich rzeczy to wy nie za bardzo chcecie oglądać. A wolicie jakieś tam ciekawsze materiały sobie obejrzeć. Także ja tu będę działał. I tak jak mówię, jeżeli ktoś chce jeszcze do naszej ekipy dołączyć, to będzie możliwość dołączenia do Akademii. A na ten moment dołączenie do głównej gildii bez wbijania do Akademii jest niemożliwe. A niemożliwe też mniej więcej dlatego, że mamy pełną ekipę w tej gildii. Także w tym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że już z jakiejś klepy albo wbitej uda mi się coś nagrać. A kolejny odcinek mam nadzieję, że zrobię z prezentacją cheata Resilience. Także w tym odcinku byłoby to na tyle i trzymajcie się. Cześć!